Siemanko, dzisiaj wam pokażę wam krótki poradniczek na temat, jak zarabiać w Darkest Dungeon i farmić sobie golda.
I see something long absent in the sunken faces of passers-by.
Myślę, że nie wypowiem nic takiego <clears throat> innowacyjnego oraz zmieniającego wasz światopogląd, ponieważ bardziej doświadczeni gracze na pewno będą wiedzieli, o co chodzi i na pewno stosują to już od tam jakiegoś czasu.
A glimmer of hope.
Ale dobra, na pewno jakiś tam graczom początkującym na pewno się przyda, więc na czym to polega? Na czym to wszystko polega? Więc jak będziecie robili sobie krótkie dungeony. Krótkie dungeony, a to jest krótki dungeon, jakby ktoś nie wiedział. Śmieszne. Więc to jest krótki dungeon i będziecie robili i jakimi postaciami? Postacie nie grają tutaj większej roli. Możecie robić sobie zerowymi levelami, pierwszymi levelami, drugimi, jak chcecie. Mi to rybka, mi to, ja tam się do tego nie mieszam. Praktycznie każdym składem można przejść krótki dungeon, więc nie przywiązujcie za dużej wagi do układania tam. Bo naprawdę każdym składem można przejść, tylko trzeba jakieś tam zachować odpowiednie proporcje i większość składów daje radę na krótkim. I do tego w ruinach, już w ruinach to całkiem, potem to wreszcie to może być trochę ciężej, ale idźmy dalej. Jeżeli macie 0, 0, 0, 0, 0 złota, to sprzedajcie niepotrzebne trinkety, oczywiście. Ja na przykład mogłem sprzedać trinkety dla wstręta, ponieważ nie gram tą postacią i jakoś nie mam ochoty, ale na razie trzymam sobie je. Zobaczymy, co to będzie. Za takie trinkeciki będziecie mieli około 3000. Jeżeli sprzedacie, pamiętajcie, najtańszy trinket jest za 750 jakoś. Chyba, chociaż może są tańsze, chociaż nie jestem pewien, no ale dobra, 750 razy tam 2 czy 3, to będziecie mieli około 2,5 tysiąca, więc to już starczy na wyprawę. Także dajecie wyrusz, układacie sobie jakoś tam składzik. Składzik macie, dajecie sobie jakieś trinkety dla nich, oczywiście jeśli chcecie. Jeżeli nie chcecie, nie dajecie, to jest wasza decyzja, ale z trinketami będzie wam łatwiej. Więc tu macie 3000 tysiaczki za przejście tego całego dungeona, więc wchodzicie do pasy. I o co chodzi? Chodzi o to, żeby wysłać ekipę jak najmniejszym kosztem, a jak najwięcej przynieść, tak? Czyli to zawsze, nie? Tutaj nic nowego nie powiedziałem akurat, no ale dobra. Jeżeli na taki dungeon weźmiecie sobie 8 jedzonka, to będzie git, moim zdaniem, bo to będzie git, ponieważ nie wiedziałem nigdy dungeonu, w którym ekipa zgłodniała więcej niż 2 razy, tak? Macie wziąć sobie oczywiście z 10 tego jedzonka, czy tam 12, to wtedy możecie sobie leczyć jakieś te postacie, ale to nie ma sensu raczej, co nie?
Więc bierzecie 8 jedzonka, jedną łopatę. W ruinach możecie zabrać jeden kluczyk, ziółka, no nie wiem, raczej nie, ale jeden kluczyk i pochodni ile? Zawsze na krótkie powinno brać 7, 8, ale teraz weźmiecie z 9. Może znajdziecie jakąś się poświęcić, to weźmie będziecie mieli. Bierzcie 9. Co nie? I dlaczego 9? No już wam zaraz powiem, bo cała heca polega na tym, że robicie backtracking prawie cały czas, nie? Czyli wchodzicie na pełnej do dungeonu, rozwalacie wszystko, lejecie na pyrkę tam wszystkie potworki, które są, rozwalacie je, pokonujecie wszystkie walki i tak dalej, i tak dalej. A na końcu, jak już <clears throat> pokonacie wszystkie walki, pokonacie wszystkie potwory i zrobicie wszystko, co macie do zrobienia, to robicie backtracking do skrzyneczek, których wcześniej nie zbieraliście i nie otwieraliście skrzynek, tam worków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam, że nawet nie opłaca się brać pochodni. Jeżeli stoi pochodnia, to też nie opłaca się brać, ponieważ na mniejszym oświetleniu, co jest właśnie kluczowe w tym backtrackingu, na mniejszym oświetleniu masz większą szansę dwukrotną lub trzykrotną powiększonego dropa, lotu, czy jak to tam wolisz nazywać. Więc wracacie z poziomem światła na jakieś, może być nawet na zero, bo ponieważ no, jeżeli pokonacie wszystkie potwory, no to raczej wam, może wam chyba tam coś wyskoczyć, nie wiem, czy jest jakieś prawdopodobieństwo, żeby wyskoczyło wam coś, ale mi jeszcze nie wyskoczyło. No ale myślę, że dacie sobie radę, bo to nie jest za ciężkie. Jeżeli macie już jakieś potwory wam w korytarzu wyskoczą, bo w salach nie wyskakują raczej już potem potwory, ale jeżeli na korytarzach, to walki nie są zbyt ciężkie. <clears throat> Więc robicie backtracking z poziomem światła nawet zerowym, może być nawet zerowy poziom światła i macie tego lotu więcej, dużo więcej. Na takim jednym ranie możecie zgarnąć sobie 6-7 tysiaczków, co jest już bardzo fajną kwotą. A oczywiście te postacie, które przyjdą, nie musicie ich odstresowywać. Jeżeli nie są wam potrzebne, nie musicie ich odstresowywać, możecie od razu zwolnić, czy tam odwołać i wziąć sobie nowych. Co nie? Wtedy te koszta też się zmniejszą, także no. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, musicie, jeżeli idziecie w pierwszą stronę, tak, czyli idziecie pokonać wszystkie potwory, to musicie ostrożnie używać pochodni, tak, żeby wam starczyło jednak do końca.
Ale w sumie to normalne, tak jak no, pochodnie używacie tak jak w sumie na normalnym, nie? Potem to już tam, potem jak wracacie, to już nie. Oświetlenie, pamiętajcie, jeżeli wracacie, oświetlenie nie zmniejsza się tak szybko jak idziecie, nie odkrytymi tunelami, a jak odkrytymi. To są dwie różne rzeczy, dwie różne takie jakby tunele, nie? Więc pamiętajcie, żeby to zrobić tak, żeby mieć jak najmniejszą przy zbieraniu skrzyneczek, jak najmniejszy poziom światła. Dlaczego to już wytłumaczyłem, nie? No i to chyba wszystko. No to jest króciutki poradniczek, ale myślę, że większość takich bardziej ogarniętych graczy używa tego triku. No nie wiem, to jest, no nie wiem, nie wiem, czy to trik jest, czy to, ale tak, ale na pewno przynosi efekty, tak, bo jeżeli nie macie pieniążków, to na pewno warto zrobić coś takiego. Będziecie mieli 7 tysiaczków, zrobić 2 razy to 14, już widzicie, już macie pełno pieniążków. Już możecie iść na średni dungeon spokojnie. Więc robicie tak i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Pokażę wam coś jeszcze zaraz. Bardzo ciekawą stronkę, która też pomaga. Także wytnę to, także zaraz wracam. Dobra, i mamy znowu, jestem znowu. Także ta stronka, o której mówiłem, czyli darkestdungeongamepedia.com. Jest to stronka, która naprawdę pomaga, naprawdę pomaga. Jeżeli nie wiecie, jakich, co wywołuje, jaką interakcję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wchodzicie sobie w Dungeon Interactions i tutaj macie pokazane wszystkie przedmioty, z którymi możecie użyć danej rzeczy i tak dalej, jak nawet procenty macie pokazane na wypadnięcie czego, no i tak dalej. I zacznijmy od tego, że tu macie wszystkie rzeczy, które mogą być w każdym dungeonie. Te rzeczy mogą być w każdym dungeonie, to sobie ogarniecie. I o co chodzi? I tutaj macie, zacznijmy od ruin. Rzeczy, które spotkacie w ruinach. Stół alchemika. Jeżeli użyjecie pochodni, macie 100% szansy na... Jeszcze raz. Jeżeli użyjecie pochodni, światło zostaje zwiększone do 100%. Jeżeli natomiast użyjecie ziółek, to 100% dostajecie golda lub pamiątek razy 2, czyli macie podwójny drop, z czego jeszcze będziecie mieli większy drop, bo idziecie na ciemności. Na ciemności. Idziecie bez oświetlenia, to wam też zwiększa drop razy 3. Tu jest pokazane na dole chyba. Chociaż nie, tu nie ma na dole pokazane. Dobra. Drop jest, macie 3 plusiki przy dropie, jeżeli macie ten poziom oświetlenia jak na ciemno, jak w dupie, czyli na 0, nie? To macie 3 plusiki.
A i tutaj jeszcze macie efekty bez itemu. Czyli jak nie użyjecie nic, to macie 50% szans na zatrucie, 25 na golda i pamiątki, 25 na nic. Używajcie tej stronki, jeżeli chcecie. Jest naprawdę pomocna. Możecie sobie sprawdzić jakieś tam taktyki walk na bossów, potwory, co ulepszać, quirki, jakie możecie mieć <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że powiedziałem w sumie taki, to jest jeden z najpopularniejszych sposobów, ale może nie każdy go zna, więc dla początkujących graczy na pewno się przyda. Myślę, że nagram sobie jakiś taki szybciutki poradniczek jeszcze na temat układania drużyny w samej walki, może rozbudowania miasta jeszcze. No zobaczymy. Jeżeli ci się przyda taki poradnik, to jeżeli coś źle powiedziałem, to też możesz powiedzieć, napisać tam w komentarzu, że to zmienię następnym razem, więc trzymajcie się. Narka. Mam nadzieję, że pomogłem w jakimś tam stopniu. Może nie, może tak. No nie wiem. Trzymajcie się. Siemanko.